Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Wybaczcie, że nie było mnie tak długo, natomiast no nie za bardzo miałem czas, żeby cokolwiek nagrać, więc dzisiaj postaram się podsumować to, co widzicie na mojej liście, na watchliście. Spróbujemy omówić to tak szybko, jak się da i mniej więcej powiem Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy. Oczywiście mieliśmy mocną pompę nie tylko na Bitcoinie, bo na altach tak samo. Niektóre coiny się prawie nie ruszyły, niektóre e, poszły naprawdę mocno do góry i wydaje mi się, że tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, mamy wyższą górkę niż poprzednią, ale to przy Bitcoinie zaraz opowiemy. Dobra. Przejdźmy najpierw do indeksu dolara D X Y. Tak jak mówiłem ostatnio, jesteśmy w tej strefie, która wcześniej powinna być strefą oporu, była jednak strefą wsparcia i mieliśmy dosyć mocny rajd do góry. I teraz mamy mocny trend spadkowy z tego D X Y. To jest wykres jednodniowy, więc trafiliśmy na podlinię trendu, która została przebita, przetestowana, ale mamy też wachlarz Fibonacciego, który krzyżuje się z dolną częścią tej strefy. Więc jakby nie było, mamy tutaj powiedzmy sobie pewnego rodzaju um, wsparcie, które również teraz działa jak wsparcie. Następnie, razem jeżeli jesteśmy w tej strefie i odbijemy się od dolnej części tej strefy i jednak przebijemy się przez tą linię trendu i będziemy szli dalej do góry, to to będzie po prostu lekkie zniesienie z tego ruchu do góry, gdzie no powiedzmy sobie większość rynku, może nie mogę tak powiedzieć, natomiast duża liczba analityków też tak myśli, że jest to lekkie zniesienie, a nie kontynuacja ruchu w dół. Szczególnie jak zaznaczymy sobie Fibo od tego dołka do tej górki, no to mamy tutaj poziom pięćdziesiąt procent, zniesienia pięćdziesiąt procent, a sześć jeden sześć sześć będzie gdzieś w granicach dziewięćdziesięciu ośmiu lub dziewięćdziesięciu dziewięciu. Jeszcze jak sobie przedłużymy troszeczkę, to zobaczymy, że to może się skrzyżować z wachlarzem Fibonacciego na poziomie siedem osiem sześć, dokładnie w tym miejscu gdzieś w okolicach września tego roku, więc sierpień, wrzesień, to, to jeszcze troszeczkę musiałoby potrwać, nie ruszamy tego. Natomiast jeżeli chodzi o poziom pięćdziesiąt procent, no to on został przebity. Aktualnie jesteśmy pod, z tym, że giełda odpali się dopiero za dziesięć godzin, dziewięć i pół godziny tak naprawdę w chwili obecnej, więc zobaczymy, co będzie dalej. Tak samo możemy jeszcze dotknąć tego Fiba sześć jeden osiem, bo jak widzicie wcześniej ten wachlarz Fibonacciego miał znaczenie. Zaznaczyliśmy go do tej górki od samego dołu, więc tutaj było wsparcie, tu był opór, następnie tu było wsparcie, dalej tu był opór. pięćdziesiąt procent było, bym powiedział, raczej oporem cały czas. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery razy opór i zjazd na dół aż do sześć jeden osiem. Więc zobaczymy, czy tutaj będzie jakaś reakcja, czy będzie tutaj coś e, takiego interesującego w tym rejonie Styczeń, luty, tutaj mamy już połowę, koniec stycznia, zaraz zacznie się luty, czy będzie tutaj jakieś, jakieś odbicie, bo jeżeli będzie odbicie, no to wtedy zobaczymy korektę na krypto i na giełdzie, a jeżeli nie będzie odbicia, tylko będziemy lecieć dalej w dół, no to wtedy zobaczymy full power na krypto do góry, tak naprawdę. Dlatego ja sobie to obserwuję i no tak naprawdę siedzę w spocie cały czas z krypto i cieszę się, jak widzę, jak wszystko idzie do góry. Próbowałem shortować co nieco, no niestety bez, <laughs> bez sukcesów, ale tym razem jestem dużo ostrożniejszy, bo wiem, że jeżeli mamy takie duże, mocne, wolumenowe ruchy, to no, trzeba uważać przy tym. Total Market Cap, jak widzicie, tutaj mamy dosyć prosto, prosty wykres, który jest dosyć wyraźny. Zrobiliśmy sobie mocny ruch do góry. Tutaj mieliśmy bardzo mocny opór na poziomie dziewięćset sześćdziesięciu pięciu, dziewięćset sześćdziesięciu prawie sześciu miliardów dolarów. Następnie mocne odbicie od poprzedniego jakby oporu. Teraz było to wsparcie i prosto do jednego biliona. Jednego biliona tutaj mamy, był opór pierwszy, drugi, trzeci dzień oporu i tutaj nam się tworzy jakby podobna gwiazda, jak było w tym miejscu, wieczorna gwiazda, więc jakby może to zwiastować zjazd na dół, aczkolwiek ta jest czerwona. Nie, może to nie wróży nic takiego złego, bo może po prostu się okazać, że polecimy z powrotem do oporu jednego biliona osiemdziesięciu milionów, z tego co widzę. osiemset milionów. Dobra, nieważne. <laughs> E, dlatego tutaj mamy mniej więcej podgląd do tego, jak wygląda cały total market cap, więc jeżeli jeden, jeden ten bilion nie wytrzyma, to zobaczymy wyższy poziom. Jeżeli to będzie ten opór, no to korekta nas czeka. I ta korekta, powiem Wam, mogłaby mieć sens, bo no, jak widzicie, cały ten ruch jest mocno wyciągnięty, tak totalnie mocno. Cały ten ruch, czterdzieści trzy procent na Bitcoina, to jest naprawdę dużo. To jest naprawdę dużo, oczywiście kwota jest dużo niższa niż powiedzmy sobie czterdzieści tysięcy, ale wydaje mi się też, że jeżeli jesteśmy w tym miejscu, no to zobaczcie, wszyscy, wszystkie osoby, które kupiły poniżej tej ceny, mogły zrealizować zysk. Albo jeszcze tego nie zrobiły, albo po prostu, um, albo po prostu zrobiły to po drodze, kiedy było to całe kupowanie. E, więc wydaje mi się, że prędzej czy później, jak już mówiłem, w tym rejonie, w dwudziestu jeden tysięcy, że będzie ta korekta i myślałem, że ta korekta będzie na poziomie siedemnastu osiemnastu tysięcy. Nie. Teraz jesteśmy coraz wyżej, coraz wyżej, e, więc jakby zaznaczamy to do lokalnej górki dwadzieścia trzy tysiące czterysta czternaście i aktualnie pięćdziesiąt procent FIBO to jest dziewiętnaście tysięcy osiemset czterdzieści siedem, a sześć jeden sześć sześć jest dziewiętnaście tysięcy. E, więc to by był dosyć mm, mocny zjazd o siedemnaście procent.
względem teraźniejszej ceny. Ale jak widzicie, to się zdarza. To się oczywiście zdarza. Mamy, mamy te rajdy takie do góry, mamy zniesienia, więc jakby to zawsze mm, może mieć miejsce. Zobaczcie sobie, tutaj mieliśmy kilka dni mocnego rajdu do góry. Zobaczmy sobie, osiem dni, dwadzieścia osiem procent, no i sześć jeden sześć sześć, zjazd na dół, odbicie do góry. Więc tak, biorąc pod uwagę to, że zrobiliśmy wyższą górkę niż ta, o której mówiłem, dwadzieścia jeden tysięcy czterysta sześćdziesiąt osiem, gdzie tutaj naprawdę byłem no, sceptycznie nastawiony do tego ruchu do góry, bo mieliśmy dosyć mocno, mocne odbicie tutaj przez cztery dni. Sugerowałem się tym właśnie, że się odbijemy i otworzę shorta. Niestety short został szybko zamknięty. Natomiast też dolecieliśmy do tego knota, który był na samej górze dwadzieścia dwa tysiące osiemset dziesięć i wygląda to tak jak wcześniej, to znaczy wygląda, jakbyśmy się mieli odbić, a wcale nie musi tak być. Może dolecimy do tej strefy, która jest na poziomie dwadzieścia trzy tysiące osiemset dziesięć. Jak widzicie, tutaj też była ta strefa, powiedzmy sobie, tej podaży, która została przetestowana na tym knocie w tym miejscu, więc wygląda na to, że lecimy sobie do tej strefy. Tutaj możemy tak naprawdę posiedzieć trochę i ewentualnie z tej strefy zrobić zniesienie w dół. I wydaje mi się, że jest nadzieja na to, że ten cykl może, to znaczy ten cykl, to może być po prostu e, takie zdrowe odbicie dla Bitcoina. Zaraz Wam pokażę to na trochę większym wykresie, ale e, powiedzmy sobie, byliśmy bardzo długo w tym, e, w tym rejonie cenowym, tym poniżej powiedzmy sobie dwudziestu trzech tysięcy. E, była dosyć spora akumulacja, jakby nie było. No i teraz zaczyna brakować sprzedawców i zaczynamy iść do góry, czyli taki potężny short squeeze. E, I teraz zobaczmy sobie, zobaczmy sobie to jakby w tej strefie, znaczy w tym przedziale czasowym globalnym, no bo tak naprawdę od samego A T H nie mieliśmy nawet zniesienia pięćdziesięcioprocentowego, więc gdybyśmy mieli tutaj mieć zniesienie z tego całego ruchu, z całego tego ruchu, no to tak naprawdę pięćdziesiąt procent to jest czterdzieści dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem, to jest całkiem dużo. A jeżeli mielibyśmy się zadowolić tylko poziomem trzy osiem sześć, to też jest trzydzieści sześć tysięcy. Więc jakby od tego samego dołu, który tutaj mieliśmy, to Bitcoin by poszedł do góry o sto trzydzieści procent. Także to jest całkiem dużo. Ale jeżeli mówimy o takim globalnym wykresie, no to wtedy musimy brać to pod uwagę, bo tak może się to skończyć. E, oczywiście zniesienia mogą być niekoniecznie takie głębokie jak pięćdziesiąt procent czy sześć jeden sześć sześć. E, mogą być też właśnie trzy osiem sześć, jeżeli to jest mocny trend wzrostowy. Więc trzy osiem sześć by to było na poziomie dwadzieścia tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć, to jest dolna część tej strefy złotej, czy tam pomarańczowej, którą tu zaznaczyłem.
Więc kiedy będziemy schodzić w te zniesienia, to ja się będę interesował, aby wejść jeszcze raz, bo to wygląda mi troszeczkę jak e, zmiana właśnie tego trendu. To by wyglądało troszeczkę jak, e, zaraz wam powiem, czy my tu mamy, o właśnie, mamy to na tej zasadzie, że e, mamy, mamy troszeczkę właśnie, czekałem na ten jeszcze jeden ostateczny dołek, który w końcu nie miał miejsca. Okazało się, że ta strefa popytu jest dużo mocniejsza i jakby ten dołek to był już końcowy dołek, o ile tak jest. No i wtedy możemy zrobić sobie tę analizę w ten sposób, że przenosimy to z tej strefy na tą. Ja to jeszcze później cofnę, bo może się okazać, że jednak będzie ten zjazd, ale <laughs> teraz liczę bardziej na, ten, na to odbicie. I tak naprawdę, jeżeli robimy wyższe górki niż te poprzednie, czyli cena idzie sobie powoli wyżej, to jak będą te zniesienia, które, gdzie będą te dołki, to te dołki nie powinny już być niżej niż ten dołek, który jest poniżej siedemnastu tysięcy. Czyli jakby będziemy mieli te zniesienia do dwudziestu, do dziewiętnastu, do osiemnastu tysięcy, to to by wyglądało tak, jakbyśmy chcieli po prostu zacząć trend wzrostowy i powoli szli do góry, do góry, do góry, do góry i wtedy powinniśmy akumulować na tych zniesieniach bitcoina i alty, żeby iść do góry. Dobra, ja sobie to cofnę na wszelki wypadek, bo to też muszę mieć zaznaczone. Pamiętam, że moja jakby taka główna analiza, którą robiłem dużo wcześniej, polegała na tym, że te ceny siedemnaście szesnaście tysięcy to miało być to, co chciałem zrobić all in, ale nie byłem do tego przekonany, szczególnie, że mieliśmy tutaj takie przejście w dół, a jednak okazało się, że wytrzymała ta strefa, która mnie najbardziej interesowała i te wszystkie poziomy, które mnie interesowały. I teraz idziemy do góry, więc wygląda to całkiem dobrze. Nie będę ukrywał, zrealizowałem jakieś zyski, inter-, interesuje mnie też to, żeby jednak te portfolio trochę rozszerzać, więc e, tak właśnie u mnie to wygląda. A z shortowaniem, no to faktycznie trzeba tu uważać, aczkolwiek ta górka wygląda całkiem obiecująco do shortowania, no ale trzeba być ostrożnym, te stop lossy jednak muszą być. Ethereum, bardzo ładnie Ethereum tutaj się odbiło od swojego poziomu, swojego knota tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem. Tutaj również strefa jakby takiej po-, podaży, która sprawiła, że mieliśmy odbicie. No i też może tutaj nastąpić lekkie zniesienie, bym powiedział. Tutaj też jeżeli chodzi o FIBO, to mamy tutaj trzy osiem dwa na poziomie tysiąc czterysta siedemdziesiąt dziewięć, więc jakby te tysiąc pięćset, jakbyśmy odbili się od połowy tej strefy, no to by było całkiem fajnie. Przynajmniej. A niżej to jeszcze lepiej, jakbyśmy dolecieli do tej strefy tysiąc trzysta czternaście, byłoby naprawdę super. Aczkolwiek Ethereum nie zrobiło tego, co zrobił Bitcoin, to znaczy ta górka no, jest ledwo, ledwo wyższa niż ta, niż ta poprzednia.
Na pewno jest wyższa niż ta dolna, <laughs> ale chodzi nam o takie konkretne struktury rynku, które widzimy, więc tutaj musimy też czekać na kolejny dołek. Miejmy nadzieję, że będzie wyżej i kolejna górka będzie jeszcze wyżej, no to wtedy nam się zmienia ta, ta struktura rynku. Więc tu wygląda to całkiem nieźle, czyli z tamtej analizy, o której mówiłem, jak wychodziliśmy z dołu, dolecieliśmy do pierwszego oporu, do drugiego oporu i w końcu do tej strefy. Dalej B N B. Ładnie się odbiło, to też chyba ostatnio mówiłem i no, niestety nie dojechaliśmy do poziomu dwieście siedemdziesiąt siedem i dziewięć, tutaj knot był dwieście osiemdziesiąt jeden i siedem, więc nie, nie udało mi się odkupić tego B N B, ale mamy też podwójną górkę tutaj. Widziałem też, że mamy lekkie rozbieżności niedźwiedzie na O B V i chyba na skumulowanej delcie chyba też. Tak, na skumulowanej delcie też mamy rozbieżności, więc w zasadzie czekam na zjazd, chyba że B N B w końcu się odbije, bo B N B względem Bitcoina i Ethereum no niestety nie idzie tak dobrze, więc tutaj trzeba było przeskoczyć na innego coina. Bit też tutaj zaliczył mocny dołek, aczkolwiek zrobił bardzo fajny switch z oporu na wsparcie i odbił się znowu. Tutaj też chyba mamy na razie lekkie rozbieżności niedźwiedzie, natomiast też próbujemy chyba tutaj stworzyć podwójną górkę, aczkolwiek ten klin, który jeszcze tutaj jest do zrealizowania, no powinien się zamknąć na poziomie sześćdziesięciu ośmiu centów, z tego co ostatnio sprawdzałem, bo to jest ta wysokość właśnie, więc powinniśmy sobie jeszcze podskoczyć troszeczkę. F O R e, też tutaj bardzo ładnie wyszedł z tej strefy popytu, bardzo ładnie ją przetestował, ale też podobnie jak Bit robi podwójną górkę, tutaj chyba też mieliśmy, e, już mamy jakieś rozbieżności delikatne, e, aczkolwiek też mam ustalone sprze-, mam ustaloną sprzedaż na dwadzieścia jeden centów, e, co ja gadam, dwa i jeden centa. E, Jeżeli chodzi o E O S, to tutaj mamy również mm, bardzo ładne odbicie od strefy popytu. Następnie no, podwójna górka się tu szykuje, więc prawdopodobnie dolar dziesięć i będziemy chyba zjeżdżać z powrotem. Chyba że to jakiś fake. Tezos bardzo ładnie w końcu odbija się od dolnej części strefy siedemdziesiąt dwa centy, przebija się przez górną część. Testuję ją jeszcze raz i lecimy do góry. E, tutaj sufit, no gdzie by był? Chyba dolar trzydzieści dwa, więc tutaj jakby Tezos już zrobił pięćdziesiąt sześć procent, całkiem dużo. Cardano w końcu ożyło, coś się dzieje z Cardano. E, też zaliczyło podobnie jak... E, czekajcie, ja miałem teraz... Tu jest Cardano, sorry. E, ale podobnie, podobnie to wygląda. E, Cardano tutaj ładnie się odbija i pięćdziesiąt pięć procent już zrobiło tak naprawdę z tego do, e, maksymalnie dolnego pułapu aktualnie dwudziestu czterech centów.
że mamy trzydzieści osiem, więc w końcu coś się dzieje. Z tym, że mamy dalej tutaj linię oporu trzydzieści dziewięć centów i mm, trochę się martwię, że to może być dosyć spory opór i jeżeli będzie korekta, to Cardano właśnie tutaj może ją rozpocząć. Cake w końcu ruszył się troszeczkę mocniej. Ładnie zalicza swoje strefy, to są wszystko wykresy jednodniowe. E, z jednej strefy do drugiej strefy, do samej góry siedemnaście procent, retest poziomu wolumenowego trzy, trzy dolary pięćdziesiąt centów i kolejna druga górka. Miejmy nadzieję, że doleci do czterech dolarów trzynastu centów i tam może wrócić z powrotem do, e, strefy trzy dolary siedemdziesiąt centów. D O T rozpoczął chyba swój mocny rajd w górę. Tutaj też jest podobnie, e, dobita. Mamy klin spadkowy, który kończy się wybiciem w górę. Jak widzicie, to wybicie było całkiem potężne. Mi się udało, e, zakupić tego dota po cztery dolary, e, więc całkiem fajny mm, deal. Szczególnie, że od czterech dolarów mamy już prawie czterdzieści procent. Przetestowaliśmy tą strefę ten, tego klina, z tego co pamiętam. I teraz musimy jeszcze go zamknąć i zamykamy ten klin na poziomie dziesięciu około dolarów, prawie jedenastu dolarów, więc jeszcze nas czeka siedemdziesiąt procent do góry. E, mm, X M R Monero też tutaj niestety źle zaznaczyłem strefę, powiem Wam szczerze, e, jestem rozczarowany tym, że to źle zrobiłem. E, no chyba, że po prostu, em, Monero postanowiło się odbić trochę wcześniej. Ta, ta żółta linia to jest tam, gdzie odbiliśmy się, tam gdzie mieliśmy właśnie ten knot zaznaczony. Tutaj mieliśmy fajne dwie strefy popytu tak naprawdę, re-, retest tej strefy jeszcze w tym miejscu. Nie wiem w ogóle, czy to widać na filmie. E, tutaj mieliśmy ten retest, więc powinienem podciągnąć tą strefę wyżej i wtedy bym wiedział, że tutaj jest wykup i tutaj powinienem wejść. I nie weszedł, nie, <laughs> nie wszedłem i niestety, e, ominęło mnie dosyć mocno. czterdzieści siedem procent, e, ale już nie będę wchodził, nie będę się tym przejmował, może poczekam na jakieś zniesienie albo coś w tym stylu. E, udało mi się złapać inne coiny, na przykład, e, Nano. Szczególnie po tym wielkim ruchu poczekałem, aż zjedziemy sobie niżej, z powrotem do tej strefy sześć osiem sześć. To jest moja liczba, która mnie interesowała. E, kupiłem troszeczkę, byłem pod wodą przez chwilę, ale to tylko osiem procent. No i w pierwszy raz w tej strefie zamknięta pozycja osiemnaście procent, teraz zjazd na dół i chyba będziemy ją atakować jeszcze raz. E, możliwe, że uda się ją przebić, aczkolwiek mam nadzieję, że wrócimy z powrotem do tej strefy i odkupię jeszcze raz. E, H N T. H N T zrobiło również ciekawy ruch. E, bardzo ładnie się odbiło od, e, jakby utworzonej strefy. Ona była tak naprawdę, e, tak zaznaczona u mnie, ale bardzo ładnie zaczęliśmy z niej wychodzić, więc można było wejść po drodze. Ja, ja mm, wykupiłem sobie po dolar osiemdziesiąt sześć, kiedy widzieliśmy, widziałem już ten, e, wielki motyw, e, kupna.
No i teraz robiliśmy tak naprawdę z tego miejsca, do, przynajmniej u mnie dolar osiemdziesiąt sześć, do teraz mamy sześćdziesiąt trzy procent. Górna część tej strefy, no dopiero teraz ją zaznaczyłem, więc jeżeli komuś się udało z dolnej do górnej, no to miał sto dwadzieścia procent, to dosyć dużo. Jeżeli chodzi o H N T K, no to no w zależności od tego, jak on to tam rozegra, czy będzie zwrot w dół, no to wtedy prawdopodobnie będziemy czekać znowu na tą strefę, na tą dolną, a jeżeli uda mu się przebić, no to będziemy szukali pewnie gdzieś rejonu pięciu dolarów pięćdziesięciu sześciu centów, bo z tego co pamiętacie, H N T zostawiło mnóstwo otwartych pivotów, mnóstwo otwartych um, punktów kontrolnych, więc to jest dosyć istotne. Już dwadzieścia minut nagrywam. Ok, Solana e, bardzo ładnie się odbiła. Tutaj mieliśmy potencjalnie całkiem niezłe wejście z tego małego klinu. Miało być zamknięcie tego klinu na siedemnastu dolarach. Ja tam właśnie ściągnąłem profit, bo kupowałem na tym dole tego klinu. Byliśmy chwilowo pod wodą trzydzieści procent, to <laughs> dosyć dużo, aczkolwiek postanowiłem na spocie to przeczekać i dokupiłem troszeczkę więcej. I jak widać, opłaciło się sto pięćdziesiąt procent już do góry. I wydaje mi się, że Solana tak naprawdę mogłaby jeszcze trochę podskoczyć, z tym, że to może jeszcze trochę poczekać. Tutaj mamy jedną z tych stref, która może być oporem dla Solany. Tak samo jeżeli chcemy pomyśleć sobie o tej strefie kupna, no to myślę, że musielibyśmy myśleć coś w tym stylu. Więc tutaj mamy taki gap pomiędzy tymi strefami, który wynosi siedemdziesiąt procent w górę i czterdzieści procent w dół, więc jakby handel pomiędzy tymi strefami mógłby być ciekawy. Jeszcze W, e, chciałem tylko tutaj rzucić okiem, bardzo ładnie e, dobiło do retestu, który sobie wyznaczyłem dwadzieścia dwa centy siedemdziesiąt i mocny zjazd w dół. Tak samo tutaj mamy strefy, więc wydaje mi się, że patrząc na balans wolumenu, e, to wydaje mi się, że będziemy mogli zobaczyć zjazd z powrotem do strefy siedemnastu centów, następnie trzynastu centów albo, albo jedenastu centów. Jeżeli się przebijamy, no to lecimy do dwudziestu sześciu centów. Litecoin, tutaj w ogóle miałem kilka tych stref zaznaczonych w kilku różnych wykresach, bo mi się tutaj pary pozmieniały trochę, no nieważne. Litecoin, nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, jak mieliśmy, rozpoczynał nam się ten zjazd, to bardzo ładnie zrobiliśmy retest tego oporu, mieliśmy tu wsparcie, wykup i mocny ruch do góry, także rozpoczął się trend, trend wzrostowy dla Litecoina. Widzicie bardzo ładną strukturę rynku, wyższa górka, wyższy dołek, wyższa górka, prawdopodobnie teraz będzie wyższy dołek, jeżeli by, będzie teraz ten dołek i może powoli będziemy tutaj już odzyskiwać tą parę. Z tym, że też tutaj widzicie, że mamy dosyć mocny opór w tym miejscu i akurat do niego dobijamy, więc nie zdziwiłbym się, gdybyśmy mieli się odbijać. Jak tylko giełda się otworzy, trzeba obserwować D X Y i ewentualnie rzucić okiem na to, co tam się będzie działo. I tak samo mamy dwie strefy, które są warte uwagi pomiędzy dziewięćdziesiąt jeden dolarów i pięćdziesiąt sześć dolarów. Chociaż powiem Wam szczerze, że chyba trzeba ją trochę podciągnąć do góry. No powiedzmy sobie, tak naprawdę to powinno tak wyglądać. No tutaj tylko ten jeden fake out, czyli sześćdziesiąt pięć dolarów, czyli w dół mamy, ile mamy w dół? trzydzieści procent, w górę mamy czterdzieści procent. Tak samo strefa ma w dół odległości dwadzieścia pięć procent, a w górę trzydzieści pięć procent, więc no głęboka, duża ta strefa jest, rozległa. E, aczkolwiek jeżeli ktoś tam em, wchodzi na spocie, to nie powinien być to wielki problem. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Em, postaram się coś jeszcze nagrać w tym przyszłym tygodniu, podsumować to, jak to się rozpocznie. I tak naprawdę to wszystko. Dziękuję za uwagę, żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, cześć.